W zeszłym sezonie niestety musieli pożegnać się z rozgrywkami na poziomie czwartej ligi, spadając do okręgówki. Piłkarze Tęczy Humanit Krosno Odrzańskie pokazują jednak, że w tym sezonie będą walczyć o jak najwyższe cele, być może nawet powrót do czwartej ligi. Za nimi udany początek gier na poziomie jako klasa okręgowa dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi. W sierpniu Multicolores rozegrali trzy ligowe kolejki. W pierwszej wygrali dwa do jednego z Błękitnymi Ołobok. W drugiej kolejce okazali się lepsi od zespołu Szprotawia Szprotawa. Mecz zakończył się wynikiem trzy do zera. W trzeciej rundzie gier bezbramkowo zremisowali z zespołem Zorza Ochla. W międzyczasie rozegrali także mecz w Pucharze Polski, pokonując cztery do zera Stal Jasień. W trzeciej rundzie Pucharu Polski Tęcza zmierzy się na wyjeździe z drugim zespołem Budowlanych Lubsko. Tabela? siedem punktów i drugie miejsce w tabeli. To dobry początek zawodników trenera Karola Widerowskiego. W sobotę Tęcza u siebie zmierzy się z zespołem Moczynianka Moczyń. Start o godzinie czternastej trzydzieści.